Jestem Kolo. Dzisiaj w odcinku dzisiaj zostaniemy Dzisiaj zostaniemy superbohaterami, tak, słuchajcie, suba lajka. Dzisiaj zostaniemy Spidermanem, jako... Dzisiaj zostaniemy Spidermanem, tak. Dzisiaj pokażę wam, co robi Spiderman i tak dalej, tak. Uuu, tak. Dzisiaj będzie taki krótki odcinek. Lecę po ścianach. Tak, mm. Oni typek atakuje. Dobra, nice, nice, nice. No i rozwaliłem typa. Uuu. I dzisiaj tutaj będziemy sobie walczyć. Jak coś tutaj nazwę, że jestem Spidermanem. E, tak, e, okej, tutaj rozwaliliby zaraz tego Spidermana. Co ja zrobiłem? Kurde, zabił mnie. Cwaniaczek. Okej, i dzisiaj chyba nadal zostałem super bohaterem. Tak, weźmy sobie teraz Deadpoola. Ciekawe, co robi Deadpool. O, mogę strzelać. O. Dzisiaj jesteśmy super bohaterami w tej grze. Wow, kurde. Dobra, wolę już pistolet wziąć. Okej, szukam teraz typów, gdzie oni teraz są, widzowie. Jak coś jeszcze, jeszcze mam kuźwa męczący katar i tak, i takie inne. Okej, i jesteśmy Deadpool, wow, jak to fajnie wygląda. Przecież sami jesteśmy fan, fan Deadpoolem. Mamy dwa pistolety. O, są typki. Okej, tutaj idę i, i, i już na typów. Ej, typ to już... Nie, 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 typ, typ, typ nam idzie. Nie, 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 nie mogę się dać, widzowie. Wow. Ale przecież mogę się uleczyć. Wow, wow, wow. Zabił mnie. Skubany zabił mnie, widzowie. Dobra, yy, tak. Mm, Weźmy teraz... Uuu, najmocniejszym bohaterem. Moc Hulka.
Co mogę robić? Tego Hulk. I to z, i to jest Kiku i Roblox. Yy. Ole, że mogę taką falą uderzać? Okej. Mm. Mogę tam sobie do jakiegoś gościa uderzyć. Wow. Co mogę robić? Wow! Nie wiem, co mogę robić z tym kuźwa Hulkiem, ale teraz weźmy go... Weźmy naszego Spidermana. O, albo jeszcze weźmy sobie Deadpoola, Deadpool bardzo mi się, się spodobał. Okej. Nice, rozwalony typ. Mm, ciekawe, trzeba mogę tutaj się, widzowie, tutaj mogę się uleczyć. Kurde. Leczenie, leczenie. O, tutaj mamy naszego szybkiego gościa. Tylko jak... Kurczę, ja wiem, ja wiem jak się nazywa, tylko zapomniałem, jak się nazywa ten gość. Przypomnieć jak się... O, Iron Man. Iron Mana tu mamy. Iron Mana, Iron Man. O, będę musiał sobie ten link wziąć. Co? Ja już jestem. I teraz tak, zobaczymy tutaj co mamy. Tutaj mamy... Uuu, Game Pass. O, za Game Passa tutaj ten... O. Weźmy teraz z tym gościem. Co ten gościu robi? Wow, mogę być piaskiem? Wow. To mogę być piaskiem, widzowie? Wow, ale że piaskiem mogę być? Widzowie, zobaczcie sami. Jestem piaskiem. O, wow, rozwali mi gościu. Gość mnie rozwali. Dobra. Jestem piasek człowiek, to... Wow, mogę go modem rozwalić. Kurde, zginąłem. I no, tak. Teraz kurczę, teraz innego. Wytestujmy sobie naszego superbohatera Hero. O! Weźmy kuźwa na przykład Kapitana Amerykę. Wiem, co on robi. On rzuca... O, na pewno on tarczą rzuca, widzowie. Wiem o tym. Okej. Na pewno ma taki szybki sprint. Broni się. O, ja mogę dwie mocy użyć? Kurde. Kurczę, przecież mogę dwie mocy użyć.
O, obrona. Kurde, będę musiał go zabić. Nice. Kurde, nie mogę, nie mogę trafić tego Ironmana. Tak, widzowie. Dalej, o, człowiek piasek. Ja już go widziałem kiedyś. A, jak już pokonam. O nie, teraz to... Nie, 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 nie. Kurde. Ty, a co robi jako mi piasek? Nice, pokonany. Okej. Mm. I teraz kurczę do kogoś innego. O, ale teraz będę, teraz będę teraz obroną. A ty to mogę... O! Wow, fajnie. Nie rozwali zaraz mnie. Kurde. Zaraz mnie gościu rozwali. Fle... O, to był, to był flash. O, to był flash. Już mi się przypomniał, że ten, ten gościu to był flash. Kurde, zabił mnie. Okej, wytestujmy teraz jeszcze innego. O, czarną panterę, to był to jest, o, był super. E, panie... Teraz wytestuję czarną panterę. Ja już mogę tak sobie tam jumpać. Nie wiem, jak to kurde działa, widzowie, ale... Mogę tylko na jeden użyć atak? Co kurde? Och, a, wiem, że chciał Hulk. Kurde, dobra, ja idę teraz tego Hulka dorwać. Kurde. Ło, wydupił mnie! Typu, nie, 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 typek. Kurde, typ teraz mnie rozwali, kurde, dobra. To jest jeszcze, jeszcze kogoś tego, widzowie. Chyba to dość Ironmana. Y... O, jeszcze chcę chyba wytestować Batmana. Dobra, jeszcze widzę sobie Thora. Jak działa Thor? Uuu.
Ty, ole będzie fajno, chyba będzie, o gdzie, gdzie, gdzie? No kuźwa Thor. No to, że no zostaw, kurwa mnie. Okej, ale naprawdę chcę go wytestować, naszego Thora chcę wytestować, jak on działa, ty w mordę. Ja ci taką z kamerką wolę latać. O, gdzieś gdzie? Co? Nie. No co? Myślałem, jeszcze raz, jeszcze raz, bo Thor, bo muszę nauczyć się taktyki Thora. Oj, są ludzie. Muszę, muszę, muszę to zabić Thorem. E, dopóki ja kogoś nie zabiję Thorem, to nie mogę, nie mogę skończyć odcinka. Deadpool. Deadpool. No nie, Deadpool. No Deadpool! Przestań! Deadpool mnie zabił. Okej, teraz weźmy jeszcze sobie tego gościa. Gar coś tam. Ja gościa kojarzę. O nie, fuck, fuck. Hulk. O fuck. O fuck. Ła, no, no Hulk! No Hulk, przestań! O, Batman. Wow. Czarna Pantera. Wow, easy. Kurde, pokonał mnie. Okej, jeszcze raz tego gościa sobie wypróbujemy. A teraz jeszcze raz tego gościa muszę wypróbować. Okej. Okay. Jak on działał, goście? Poczekajcie. On na pewno miał tak. O, to jest moja lina. O! O! Okej, szukam jakichś typków, widzowie. Okej, mm. Czy to mogę liną tak się wciągać, czy co? Chyba nie mogę. Kurczę. A poczekaj, czekaj, czekaj. Mogę! Że co?
No to mogę tak wysoko? Okej, teraz nie mogę już tutaj typka zabić. Najbardziej to oceniam, najbardziej wo- lubię Spidermana. Bardzo mi Spiderman się podobał, okej, chodź, chodźmy zobaczyć jakichś tu typów. Ale taką kamerką wolę. Są już tutaj, są jakieś tutaj typki. Okej, może jeszcze pod koniec odcinka jeszcze wypróbuję Batmana i zagram jeszcze Spidermana. Okej. Mm. Tu Flash, Batman. Nice, pokonaliśmy tak Batmana, Batmana. Ła, nie, no ty kuźwa znów! Nice, z tobą. Jest, pokonaliśmy też, też kuźwa tego Hulka. O nie, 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 już też do mnie strzela tutaj. Kurde, jeszcze se wypróbuję Batmana i zagram chyba jeszcze ze Spidermana. Ciekawe, co ma Batman, bo zapomniałem. O, Batman. I'm Batman. O, Batman. Teraz Batmana. Wow. Wiesz, że Batman takie coś ma? On... O. Uuu, kurde, mogę się przyciągać. O nie, nie, nie. A jak to działa? Aha, dobra. Batman rzuca swoimi takimi jakby shurikenami. Nie, nie wiem, jak to powiedzieć. Szur, szury, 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 shurikenami? Nie wiem. Kurde. Kurde. Czekaj, a jak to działa? Co? To są takie te bomby? What the fuck, bomby mamy. No wracają do mnie. Kurde, nie mogę cię zabić. Nice, okej. Weźmy już, skoczmy gdzieś. O, na tą wieżę. Uuu, kur... Jest, dostałem się, nice, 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 dostałem się. Okej, i... Dobra, i tak chyba na flasha. To Spider-Man, nie flash.
Mm. Co? Okej, jeszcze wypróbuję sobie Ironmana. E, tak, to ja. Jeszcze chyba z Ironmana w, wypróbuję i dobra. Iron Man chyba ma jak rokety i laser, uuu. On będzie chyba silniejszy od wszystkich. Tak myślę, że będzie, on będzie chyba silniejszy, widzowie. Nasz Iron Man. O, te są te już. Oj, te, te, to tam, o. Superman tam już leci. Mm. Ała, no nie! No weźcie, no! Ała, kurwo! Ała. Teraz się przeklnąłem. Okej. No jeszcze, jeszcze zagramy z tym razem z Spider-Manem. Tak. O, wiem, że Spider-Manem możemy łuku. Dobra, wezmę sobie celownik, bo z celownikiem jest lepiej. Nice, bo bez celownika to nigdy nie gram. O, możemy takie coś robić? Okej, nice. Okej, mogę? Wiem, już, już go testowaliśmy przed tym. Jestem teraz typy. O nie, no nie atakujcie, no. Kurde, atakują mnie. Okej, dziękuję za oglądanie, dajcie suba, lajka i elo.